Warunki do przedwstępnej umowy warunkowej. Słuchajcie, powiem Wam szczerze, że tych zapisów jest naprawdę bardzo dużo. Ja osobiście korzystam z takiej listy ym, zapisów, które uważam, że są do wyboru w stosunku do danej nieruchomości. Nie da rady spisać tego tak już bezwzględnie i, ym, i jednoznacznie w stosunku do każdej działki, ponieważ każda nieruchomość jest inna. No ale z doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że jest kilka takich elementów, które jak najbardziej y, można zastosować praktycznie zawsze. Pierwsza to oczywiście dostęp do drogi publicznej. No i oczywiście albo bezpośredni, albo pośredni, albo po służebności, własności, współwłasności y, i uregulowanie tego tematu przez zbywcę. Drugi temat to bardzo często y, temat związany z mediami, a przede wszystkim z ich własnością i możliwością podłączenia się do tych mediów, bo może się okazać, że na przykład prąd dostaniemy, dostaniemy z, ze stacji trafo, która jest trzy kilometry od naszej nieruchomości. Tych elementów jest naprawdę sporo, więc jeżeli jesteś w procesie kupowania nieruchomości gruntowej, to podpowiadam jedno. Lista, punkty i ewentualnie skrupulatna analiza w zakresie prawnym, jak również i projektowym.